Siemano moi drodzy, ja jestem TeRniZ i witam was w kolejnym odcinku z serii newsów. Zostawcie łapę w górę, wbijmy tutaj 700, a będę zadowolony. No a teraz zapraszam do oglądania. Czy Prime MMA nie płaci za walki? Wczoraj dwójka zawodników na swoich social mediach mocno odniosła się do sytuacji z wyżej wymienioną federacją. Esmeralda Godlewska oraz Skolim. Chcecie smaczki i prawdę z tego Prime MMA? Bo mnie bierze na wymioty, gdy słucham p***enia Bezrąka i reszty właścicieli odnośnie wypłat zawodników i ich traktowania. Story jest ze wczoraj, do tej pory nie mamy smaczków. Skolim napisał post oznaczając Prime MMA. Mam nadzieję, że to jakaś pomyłka z waszej strony, a nie bandyckie metody. Od walki, czyli 26 listopad, czekam na wypłatę wynagrodzenia. Przypominam po raz kolejny, ponieważ na waszym e-mailu macie już dwa przedsądowe wezwania. Straszne jest to, że ci najbogatsi mają największy problem z przestrzeganiem umów. Wykonana robota równa się zapłata, to jest świętość. Masz ochotę zwijać interes? Najpierw ureguluj swoje długi. Nigdy nie wal głupa, jak chcesz normalnie patrzeć ludziom w oczy. Wcześniej o niewypłacalności federacji pisał również Norman Parke, który stoczył walkę na drugiej edycji z Szulim. Gimper w swoim filmie mówił, że zgłosiło się do niego kilku zawodników Prime'u, którzy mieli otrzymać jedynie część swojej wypłaty, mowa tutaj o 20, 30 oraz 40% całego wynagrodzenia. Ludzie spekulują, że może być to już koniec Federacji Prime. Na ostatniej, czyli czwartej edycji, widniała data, że Prime 5 ma się odbyć 4 marca 2023 roku. Jest już dosłownie miesiąc do tej daty, a wydarzenie nawet nie zostało ogłoszone. W połowie stycznia Tomasz Bezrąk, czyli prezes Federacji Prime, w odpowiedzi na tweet Revo poinformował, że wszystko u nich dobrze i niedługo będzie więcej info. Gimper dopytał o problemy z wypłatami dla zawodników, a prezes w odpowiedzi ujął, że są to jedynie plotki, mają się dobrze i wracają. Jak sytuacja się rozwinie, czy Prime wróci, a może to już koniec? Jak będzie jakieś nowe info, no to oczywiście was poinformuję, także subskrybuj wraz z dzwonkiem, aby tego nie przegapić. Tutaj macie ostatnich 10 subskrybentów tylko z dzwoneczkami, także ty również to zrób. Pamiętaj, dzwonek najważniejszy. No a teraz lecimy do kolejnego tematu. Kara finansowa dla Boxdela. Na drugiej konferencji Fame 17 podczas face to face'a Boxdel nie wytrzymał i dwa razy uderzył swojego rywala Pawła Jóźwiaka. Zachowanie to, mówiąc bardzo łagodnie, było nie na miejscu. Tym bardziej, że Boxdel jest włodarzem tej federacji, a przez poprzednie 17 gal nikt na konferencji podczas face to face'a nie uderzył nikogo z pięści. Były plaskacze, kopy, no ale z pięści czegoś takiego nie było. Po czasie Boxdel wyznał, że tego żałuje.
Żałujesz? Tak od serduszka.
Od serduszka żałuję.
Aczkolwiek mimo to, że jest włodarzem, no to kara go nie ominie. 10% wynagrodzenia za jego walkę zostanie przekazane na cele charytatywne. Kaniowski podał w wywiadzie przybliżoną kwotę, czyli około 40 tysięcy, więc wiadomo, ile Boxdel mniej więcej miał dostać za tą walkę. No tyle samo, tylko że o jedno zero więcej, ale zero nic nie daje, więc wychodzi nam 4 złote. Chyba dobrze mówię.
Jaka kwota była karą dla ciebie odjętą za to, że wczoraj uderzyłeś z pięści Pawła Jóźwiaka?
Tyle, ile miesięcznie dostajesz za dzik Peach.
Tyle aż?
10% gaży z gwarancji, nie? Z gwarantowanej kwoty.
Czyli 40 tysięcy jesteś w plecy.
A skąd wiesz tą liczbę?
No bo walczycie o 400 tysięcy.
Ale może mam większą gwarantowaną kwotę?
No 200 masz dla siebie i 200 z tego. Tak dobrze mówię?
Nie.
Więc moi drodzy, to tyle ode mnie, dzięki wielkie za oglądanie, strzelajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego, no i cześć!